Cześć moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brod, a to jest Auteczko. Gramy dzisiaj darmowe gry online dla dzieci. Auteczko się gra nazywa Wheely. Jest to gra podobna do, moi drodzy, gra podobna do mm, Ślimaka Boba, więc bardzo chciałbym ją pokazać tutaj na tym kanale. Okej, musimy tu coś zrobić. Aha, drążek. Rozumiem, w ten sposób. Dobra, Wheely, to tutaj musisz podjechać. Dobra, i teraz na dół. Ups, ups. Jedź, Wheely, mój drogi. Dojedziesz do mety i będzie pierwszy wyścig tutaj ukończony. Misja, tak. Proszę bardzo, level ukończony. Aha, musimy drążek tu. Ops. Teraz tak. Wow, ciekawe to jest. Wow, moi kochani, fajna gierka. Jak widzicie, zbliżona do Ślimaka Boba. Tu ktoś na piesku siedzi. I Wheely, proszę bardzo, dojechał. Level drugi ukończony, teraz czas na trzeci. No, Wheely, musimy tutaj dać cię. O! I teraz pokręcimy tym. Cyk. Dobrze, o! Teraz możemy przejechać. Wheely przejedzie niezauważony. Cyk. I jedziemy do celu. <laughs> Ha, fajnie to wygląda. Fajna gierka. Proszę bardzo. Oj. Dobra, do góry. Nie, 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 nie jedź teraz. Ops. Dobrze, zły ciągnik nas tutaj chciał porwać. Dobra, teraz możemy jechać. I tyle, no. Znaczy to był spychacz. Chciał nas zepchnąć. Tum, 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 tum. No jej, co tu się dzieje? To jest jakaś fabryka. Dobra. Tutaj koła dla naszego Williego. Proszę bardzo. Szybki.
Dobrze, Willy, jedź teraz z powrotem. Poziom piąty ukończony. Tum, tum, turururum, tum. Pegasus, wow. Dobra, jedziemy. Dobra, i teraz chyba się uda. Level szósty, czyli poziom szósty tutaj przejdziemy. Ale Willy jedzie. No i doszliśmy do mety, proszę bardzo, i odpływamy teraz. Wow. Tutaj kłody są jakieś. Patrzcie, jedziemy. Willy, jedź! Dobrze, dobrze. Szybko! Szybko, Willy! Wow, Willy! Jest! Wow, było trudno, moi drodzy. Ale się udało. Co teraz ten, co my tu mamy? Oj, chyba nie przejdziemy tego. Oj, ósmy poziom jeszcze raz. Dobrze. Wow, to nie było tak, jak powinno być, zapewne. Tutaj kłoda. Pam, pam i Willy sobie przejedzie nasz, nasze autko. Dobra. Myślę, że musimy jeszcze raz powtórzyć ten level. O, pięknie.
O, proszę bardzo. Teraz się udało. Proszę, i Willy jedzie, moi kochani, super. Dobra, co teraz? Oj, policja, patrzcie. Oj, policja za nami jedzie. Willy, uciekaj! Uciekaj, Willy! Oj, to, to raczej nam nie wyszło, ale myślę, że będzie lepiej za chwilę. Dobra, jedziemy. Tum, tu, du, du, dum, tum, tum. Oj, dorwali nas. Hmm, ciekawe. Czy mogę tu jakoś zmieniać pas? Nie bardzo. Ojej, to co my tu mamy zrobić? No, limuzyna jedzie. Dobra, uciekaj, Willy, uciekaj! Uciekaj, Willy! Dobrze jest, udało się, uciekłeś. Jedź dalej, jedź, jedź! Jejku, no nie, nie wierzę, że będziemy to musieli jeszcze raz powtórzyć. Dobra. To lecimy. Pum, pum, turum, tum, turum, tum, tum. A i też tutaj zepsułem to. Moi kochani, jeszcze raz powoli. Damy radę. Ok. Muszę w odpowiednim miejscu kliknąć na to. Ok, pięknie. Tutaj nie muszę. Oj, już nas dogania. Dobra, i zaraz będziemy mieli możliwość pod-, podjechania dalej. Dobra, jedź, jedź, jedź. Willy, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, Willy, mam nadzieję, że ucieknie. Willy, uciekaj! Dobrze jest, w samą porę tutaj kliknąłem i teraz tu będę musiał kliknąć coś. O, jest! I chyba przejedziemy. Jest, moi drodzy, udało się. Jak tam z poziomami? Dziewiąty teraz. A ja już przeszedłem ten dziewiąty.
Przecież ja to przeszedłem. Ojej, to nie wiem czemu tak jest. Dziwne, moi drodzy. Przecież to przeszedłem przed chwilą. Dobra, nieistotne. Ważne, że już wiemy jak to przejść. Tu, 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 tu. Dobra, limuzyna. Dobrze, i teraz lecimy dalej. Będziemy mogli to kliknąć. O, proszę bardzo. I teraz tutaj będzie coś do kliknięcia. Subcio. No i przeszliśmy ten poziom. Wow, to było trudne, nie ukrywam, ale daliśmy sobie radę, poradziliśmy sobie z tym. Aha, dobra, musimy to od nowa. Dobra, przejdziemy tu. Nie przejdziemy tak. A i coś mi się tu powłączało. Dobra. Ops, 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 dobrze. Dobrze jest, moi kochani, udało się. Oj, to będzie ciężkie. Znowu mi się coś tu włączyło. Dobrze, spokojnie, damy radę. Tum, tum, da, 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 dum.
Oj, to nie, nie, nie poszło nam tak jak należy. Ale damy radę, moi kochani, teraz. Dobrze. Ten wagonik tu. Tadadam, tam, tam, tam. Dobrze. I został nam ten tylko. Chyba damy radę, co nie? Ups, to chyba nie o to chodziło, co nie? Ta, ra, ra, ta, ta, ra, ta, ta. Dobra. Oj, to nam nie pomogło na pewno. Mam nadzieję, że teraz się uda. Ajajaj, no prawie było blisko, moi kochani, ale się nie udało. Tak jak, tak jak to miało być. Jejku, jejku. No to nie tak, na pewno. Matko kochana, co tu się dzieje? Dobra, to musimy dać tu. Dobrze. Co ten Willy? Czemu mi spadł? Halo Willy, weź nie rób mi tu takich rzeczy. Proszę cię, nie, nie leć do, na dół. Tum, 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 tam, tam, tararam. Dobrze, damy radę, moi kochani. Co ten Willy?
Jedź, jedź, udało się! Level complete, moi drodzy. Musimy te linki, przewody, prawda? Połączyć. Dobra. Ciekawe, czy nam się uda. No raczej to nie tak. Boże, jak to jest dziwnie zrobione. Zaplątane, moi drodzy. Jak nie wiem. Pięknie. No ale się w końcu udało. Mhm. Czy mogę to jakoś odpiąć? No ale jak ja tu mam wejść na to? No i... Jak mam Wheelim, słuchajcie, samochodzikiem tu podjechać? Strasznie to jest dziwne.
No przecież ja tu nie wjadę do tego pudełka. Halo, Willy, powiedzcie mi, moi drodzy, co ja tu mam zrobić z tym? To jest dziwne. Hmm. No nie wiem, moi kochani. A, muszę tak to zrobić. Serio? No to ładnie. Dobra. Baloniki mi pękły. Jeju, całe szczęście, że mi nie pęknął ten balonik. Dobra. Dobrze. Jest, moi kochani, no w końcu się udało. Jedź, Willy, jedź. Level complete, bardzo ładnie. Dobra. Jest, udało się. Jeden, dwa. Dobra, piątka, bo tu nie mamy piątki.
Pięknie. jeden, dwa, trzy, cztery i piątka teraz. Udało się, moi drodzy, wykonaliśmy całe zadanie. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!